To dziś Polacy podejmują jedną z najważniejszych obywatelskich decyzji. Wybierają prezydenta. Również mieszkańcy byłego województwa jeleniogórskiego ruszyli do urn wyborczych. Głosować można od siódmej rano. Do południa frekwencja była bardzo podobna jak w analogicznym czasie pierwszej tury.
Ogólnie w skali Okręgowej Komisji Wyborczej numer dwa w Jeleniej Górze wyniosła trzynaście przecinek osiemdziesiąt dziewięć setnych procenta. Najwyższa była w Karpaczu siedemnaście przecinek dziewięćdziesiąt jeden, najniższa w Zgorzelcu w mieście dziesięć przecinek sześćdziesiąt pięć, a w mieście Jeleniej Górze wyniosła czternaście przecinek siedemdziesiąt sześć.
Wiele osób traktuje głosowanie jak swój obowiązek. Wierzą, że ich głos będzie miał wpływ na państwo, tak więc chętnie udają się do lokali wyborczych.
Dlaczego udał się pan dzisiaj do wyborów?
Żeby spełnić swój obywatelski obowiązek.
Aby zadecydować e, o tym, jaka Polska będzie przez kolejne pięć lat.
Do godziny dwunastej nie zgłoszono przypadków łamania ciszy wyborczej. Swoje głosy na jednego z dwóch kandydatów można oddawać do dwudziestej pierwszej. Jutro poznamy dokładne dane dotyczące dzisiejszego głosowania.